Gratuluję trenerowi zwycięstwa i udany debiut u siebie. Niestety nie można tego powiedzieć o moim zespole. Mecz bardzo dziwnie się układał. Na początku mieliśmy kontrolę pełną nad nim, stwarzaliśmy sytuacje no stuprocentowe, trzeba powiedzieć, których nie wykorzystaliśmy i popełniliśmy bardzo prosty błąd w obronie, po którym padła bramka. W ogóle wszystkie bramki padły po stałych fragmentach, gdzie przeciwnik nas załatwił dzisiaj w ten sposób, ale wynikało to z bardzo dużej nieodpowiedzialności moich zawodników w grze 1 na 1 w defensywie. I te błędy bezlitośnie wykorzystał dzisiaj zespół Olimpii Zambrów. Nam nie chciało dzisiaj nic spaść, także sami sobie jesteśmy winni tej całej sytuacji, która nastąpiła na boisku, bo zamiast prowadzić i my się powinniśmy cofnąć wtedy, kontrować, tak jak robiła dzisiaj to Olimpia, no to niestety za błędy się płaci i te w ofensywie, i te w defensywie, i my dzisiaj zapłaciliśmy za to porażką w tym meczu. Dziękuję.
Dziękuję.